Od piętnastego września fani japońskiej kopanki od Konami będą pasjonować się nowym sezonem, nową grą, nowym update'em, jak to się powszechnie teraz mówi, bo wiemy, że, że ta gra do końca nie będzie nowa. A co ja mam do powiedzenia na ten temat? Posłuchajcie, zostańcie ze mną. Przedstawię Wam dwie, dwa, dwie tezy, dwa powody, dla których warto kupić nową e, część PESA i to nie będą powody oczywiste. Zapraszam. Jeżeli marzy Ci się, żeby reprezentować Polskę na arenie międzynarodowej w, właśnie w PESA, a do tej pory nie udało Ci się zakwalifikować do kadry, która, którą jak wiemy w PESie dwa dwadzieścia tworzyło czterech świetnych graczy, no to teraz będzie taka szansa, ponieważ w nowym PESie będzie również nowa kadra, to znaczy nowy sezon i będą kolejne eliminacje do nowej kadry PESA dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zdradził nam to Jarek Radzio, selekcjoner kadry Polski eFootball, P E S, jak i FIFA. Powiedział, że właśnie z nową grą będą też nowe eliminacje, nowa kadra, także jeżeli marzyło Wam się, by zostać członkiem tej kadry, żebyście reprezentowali Polskę, uważacie, że jesteście lepsi niż Rombalto i gracie zdecydowanie lepiej niż Jancio, Kasy i Misiek, no to wszystko przed Wami. Także pierwszym nieoczywistym powodem jest to, że nowy sezon, nowa gra niesie ze sobą również nową kadrę Polski w PESA. W Polsce rozwija się mocno scena dziesięć na dziesięć, tudzież jedenaście na jedenaście. Mamy dużą ligę E P L i niebawem startuje liga dedykowana wyłącznie realnym klubom piłkarskim, czyli E-Liga. Tutaj troszkę prywaty. Serdecznie zapraszam do śledzenia fanpage'a i zapoznania się z tematem. No i nie wiem, czy od pierwszego sezonu E-Liga nie wystartuje już w PESA dwa dwadzieścia jeden. Także gdybyście chcieli na, re-, na wirtualnych boiskach poczuć prawdziwe emocje i być częścią zespołu, biegać na przykład na lewej obronie albo w ataku i, i, i poczuć ten prawdzi-, prawdziwy piłkarski klimat, bo, bo scena właśnie dziesięć na dziesięć albo jedenaście na jedenaście, różnie mówią, różnie, różnie można grać. Mocno się rozwija, w Polsce również, na świecie tym bardziej. Więc jeżeli chcecie grać w tym trybie, to serdecznie zapraszam do kupna nowej gry, bo, bo będzie warto, myślę. Okej, no i to były moje dwa powody, dla których warto kupić nowego PESA. Poza tymi oczywistymi, jak to, że coś może się zmienić. Ja osobiście uważam, że, że niewiele tu się zmieni względem dwa dwadzieścia, a może to i lepiej, niech się skupią em, panowie z Konami na nowym silniku, na nowej konsoli i liczę, że tam naprawdę będzie puu, totalnie super. E, także jeżeli macie może swoje jakieś powody, dla których warto kupić tą grę, to serdecznie zapraszam do komentowania, zapraszam też do śledzenia fanpage'a E-Ligi, bo tam już niedługo będzie się dużo działo. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam, polecam, do zobaczenia.